Witam, w dzisiejszym odcinku mam do zaprezentowania komputer marki bez marki. Na obrazku widzimy komputer. Zaraz sobie go odpakujemy i sprawdzimy, co jest w środku. Jeszcze sobie zobaczymy opakowanie. Jak widzimy, żadnych oznaczeń z boku nie ma. Z tyłu mamy jakieś producent pokarmów akwarystycznych. Nie wiem, nie wiem. No dobrze, otworzymy sobie nasz karton. Mamy tutaj nóż zwykły i otworzymy sobie go tu bardzo ładnie. No kurde, coś nie idzie. No dobrze, otworzyliśmy sobie już karton. Mamy w środku naklejki G, N, S, S, S. No oczywiście mamy jeszcze instrukcję samego produktu. Mamy jak podłączyć. Mamy tutaj, że do komputera można podłączyć, nie wiem, jakieś kable od komputera, można podłączyć do laptopa. Mamy też instrukcję w chyba angielskim, w polskim języku, w chyba niemieckim i tu chyba ruskim jeszcze. Na każdym z oznaczeń mamy jakieś C i C, jakieś A, C i że nie można wyrzucać. Niestety nigdzie nie ma daty do spożycia ani kalorii. Dobrze, otworzymy sobie już resztę. Mamy tutaj duży zapas folii bąbelkowej. Na pewno to nam pomoże do lepszej oceny paczki. Teraz sobie go otworzymy. Lampa się przesunęła. Sobie trzeba odsunąć takową. Dobra. Mamy już takowy komputer. Dzięki, asystent, że mi pomogłeś. Mamy już komputer. Mamy tutaj jakieś oznaczenia na takowym sprzęcie.
Sobie trochę trzeba zjechać. Mamy tutaj kolejne jakieś bezużyteczne informacje. Tu akurat mam już kod kreskowy. I jakieś inne bzdety. Chinole oczywiście stworzyły nasz komputer. Bo jak to inaczej. Może wam pokażę moją aukcję, gdzie go zakupiłem. To pewno teraz będzie zaraz. A my przechodzimy dalej. Mamy przód jakiejś firmy Fujisemanic Computers. Oznaczenie jakieś S Primo. To pewno jakiś hiszpański komputer. Mamy tutaj Windows Vista Intel Core Team 2 Duo. To pewno jakieś oznaczenia sprzętu, jaki się znajduje w komputerze. Oczywiście mamy też tył naszego takowego sprzętu. Mamy kolejne dwa kody kreskowe, jakieś bezużyteczne informacje. Z lewej strony, jak widać, znaczy z lewej, z prawej kiwie nie mamy nic. I od dołu mamy jeszcze jakieś takie plastikowe gówna. I oczywiście kolejny kod kreskowy. Widzimy się zaraz, jak podłączę te całe badziewie. Mamy pierwszą wadę już produkcyjną. Kabel wyleciał oczywiście z opakowania, nie zauważyłem i nie mogę się dostać do środka. Proszę podać łom, jest za łóżkiem. I zaraz będziemy dobierać się do naszego komputera. Zapraszam Was na TikToka jeszcze, bo będą kolejne jakieś fajne filmy na pewno. Dobra, ja sobie zrobię chwilową przerwę, bo tutaj nieogarnięty mój pomocnik. No dobrze, mamy już łom. Próbujemy się dostać do naszego komputera.
Pierdolisz?
No i otworzyliśmy komputer. Mamy tutaj płytę chyba typu ATX. Jakąś kartę. Mi się wydaje, że go sobie jeszcze później ulepszymy. Ja sobie wsadzę kabel i go uruchomimy. Jak zawsze Chinole coś musiały zepsuć, no i nasz komputer niestety nie działa. Dobierzemy się do środka, ja już sobie wszystko powykręcałem, co powinno być wykręcone moim zdaniem i sobie to naprawimy. Przyniosę płytę, zaraz się widzimy. No dobrze, mamy płytę główną. No jak widać, nie jest za bogata jak na dzisiejsze czasy. Mamy tutaj wejście chyba na procesor, na te, takie, takie, te. No te takie zielone rzeczy. Tu chyba mamy na naszego RTX-a.
No i jakieś inne bzdety, które nie będziemy się zagłębiać. Sobie zaraz zamontujemy procesor, ja oczywiście wszystko pokażę. Pokażę, jak zamontować radiator, jak te dziwne te kości założyć i tutaj kartę graficzną. No dobrze, mamy już, przygotowałem sobie procesor. Niestety nie widać oznaczeń na nim. Oczywiście to jest Intel jakiś. Wsadzimy go sobie jakoś. No dobrze. Wszedł bez problemów. Pokażę wam jeszcze. Tu powinien być tym czymś oczywiście do góry. Tak jak to zrobiłem. Teraz muszę sobie przynieść pastę. Oczywiście naklejkę i odpowiednio przykleić, żeby procesor był oczywiście naszym najnowszym sprzętem. No dobrze, wracam. Przyklejamy sobie oczywiście naszą naklejkę. No i bierzemy sobie naszą pastę oczywiście. I sobie elegancko kładziemy na nasz procesor. Teraz przyklejamy sobie nasz radiator. Sobie oczywiście taśmę weźmiemy, bo tutaj coś nie wchodzi. O, chyba weszło nawet. No dobrze, już weszło. Oczywiście sobie jeszcze przykleimy. A to później. Sobie najpierw jeszcze te śmieszne kości przykleimy. No dobrze, ja już sobie przygotowałem nasze kości. Sobie oczywiście wsadzimy. Bardzo ładnie. Pierwsza weszła, jeszcze drugą. Oczywiście do prawej strony wkładamy nasze kości. I tak elegancko kości mamy już przygotowane. Teraz oczywiście karta graficzna. Dobrze, mamy już kartę. Wyciągamy sobie ją. Oczywiście nówka, mamy tutaj najnowszego RTX-a. RTX 3090 Ti, nawet jakieś 4000. To sobie odnosimy. Bierzemy pacjenta, chociaż nie tego. To jest inny komputer, którego sobie składam. Po części oczywiście bierzemy naszą płytę. Delikatnie ją trzeba sobie tutaj przyłożyć. Patrzymy, czy nie wychodzi. Niestety coś tutaj wychodzi. Już nic. Teraz sobie ją trzeba oczywiście wszystko skleić i wrzucić do obudowy. I zaraz zrobimy sobie test najnowszych gier. Oczywiście tu elegancko trzeba obkleić.
No dobrze. Sobie jeszcze odkleimy. Sobie to wyrzucimy. Widzimy się na teście naszego nowego kompa.
2000 years later.
Dobrze, jesteśmy już po jakimś miesiącu, nawet dwóch. Jak widać, mamy mocną zmianę naszego komputera. Oczywiście jeszcze sobie przejdziemy do niego. Mamy tutaj myszkę Genesis, mamy jakieś tam słuchawki Logitecha, jakąś tam klawiaturę no-name'ową, jakieś dwa monitory Samsung. Właśnie się odpalił komputer. Zaraz się widzimy, jak jakieś giereczki będą odpalane. Dobrze, już widzimy tutaj pulpit nasz. Mamy już tam, widać jakieś gry. Oczywiście odpalimy sobie największe gówno tych czasów, czyli Fortnite'a. Zaraz przejdziemy do porządnego testu. Teraz pokazuję Wam już ustawienia naszej karty graficznej. Mamy tutaj najnowszego RTX-a 1060, jednak w sumie nie był to jednak czy 60. Mamy 6 giga VRAM, 33 stopnie oczywiście. To jest najwyższa temperatura całego układu. Mamy tutaj jakieś 4000 MHz, 1500 MHz, tu jakieś GPU, to pewno skrót. Oczywiście nasza karta jest od MSI. I mamy tutaj wersję naszej karty i czas pracy. Dobrze, już zaraz się odpali nasza gra i się zaraz widzimy w niej. No oczywiście już sobie odpaliliśmy. Skromne. Mamy tutaj skromne, niestety nie widać, ale mamy tu skromne 100 FPS-ów. Cały system działa, jak widać, super. Nie ma żadnych ścinek. Przy przechodzeniu do zakładek innych mamy 30 FPS-ów. Bardzo dobry wynik jak na Fortnite'a. Oczywiście jeszcze będzie widok z OBS-a. Sobie niestety nie będę odpalać gry, bo no po prostu nie będę zdradzać tego, czemu nie odpalę. I zaraz sobie jeszcze przetestujemy takie gry jak najnowszego Wiedźmina 1, czy też GTA San Andreas. Niestety z GTA San Andreas mam mały problem, gdyż mamy złą wersję oprogramowania. Tutaj pisze PlayStation 2, więc raczej sobie nie zagramy w takową wersję GTA. Ale być może Wiedźmina się jeszcze uda odpalić. Niestety z naszą grą Wiedźmin też się coś stało, gdyż nie mogę jakby znaleźć, no pliki nie mogą się jakby wgrać, a pobierać to mi się nie chce, a A z internetu nie ma co pobierać, bo mi się też nie chce. Teraz sobie odpalam akurat GTA 5 i zaraz wam pokażę na trybie fabularnym, jak to działa. Oczywiście na wersji z shaderami, jak to inaczej, na najlepszych ustawieniach. Na ustawieniach ultra oczywiście. Bym jeszcze odpalił Forza Horizon 5, ale muszę zrobić aktualizację. A czas mnie goni. W samym GTA, jak widać, bardzo ładnie chodzi. Tylko że shadery się nie chciały włączyć. Znaczy są włączone, ale coś nie idzie. Tutaj wybieranie akurat jest troszeczkę zbugowane, ale <clears throat> jak najbardziej grywalna gra. Akurat testu mi się też nie chciało nagrywać. Dobra, przechodzimy do recenzji samego, końcowej recenzji. Oczywiście stary ten komputer, którego mieliśmy zrecenzować, poleciał na półeczkę, a jest niestety to, co było tam, to jest niegrywalne oczywiście. Oprócz tego, że nie działało. Wady to są na pewno no niedziałający komputer, niegrywalność i takie inne. Za to plusy to mamy dużo metalu, złomiarze się ucieszą oczywiście. Mamy też duży zapas folii bąbelkowej, a także różne inne bzety. Instrukcje mamy. I jeszcze można sobie zrobić, o tutaj mamy, jak to się otworzy, mamy tutaj profesjonalną półeczkę. Weźmiemy sobie, otworzymy to. No coś nie idzie. Ale no to jak to się otworzy, to tutaj mamy półeczkę na przykład na nasz chleb. Czy inne tym podobne przedmioty. A więc moja ocena na ten oto przedmiot to jest słabe 5 na 10. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Do obrazka, na którym kupowałem go, o wiele inaczej to wyglądało. Ja się z wami żegnam. Nara.
I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night. She don't care if I die.